Siemanko widzowie, z tej strony Rejs. Kolejny dzień na Glovo i kolejne 3 godziny. Wietrznie, co pewnie będzie słychać w kamerze. A my mamy już zamówionko. I to jest Max Premium Burgers. Okej, to lecimy do Max Premium Burgers. Wietrznie, już się chłodno zrobiło. A Was zapraszam do oglądania tego odcinka. Ciekawe, czy będziemy czekać. Dzień dobry. Super, dzięki. Teraz szybciutko. O, coś tutaj się stało. Ale piździ. Dzień dobry, proszę uprzejmie. Smacznego życzę, do widzenia. Wskoczyło nam zamówienie ze staróweczki. Jedziemy do kebaba. Oj, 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 jakie chmury tam są. Mam nadzieję, że nie będzie padać.
Taki bajer, kurde, tyle na światłach stać, bo straż wyjeżdżała i wtedy światła się blokują, nawet nie wiedziałem. Dzień dobry. GLOVO 785. Super, dzięki. Oho, zaczyna padać. Aj. Pogoda mnie oszukała. Dzień dobry. Proszę uprzejmie. Smacznego życzę, do widzenia. Możemy się dostarczyć jakoś. Okej, tutaj też mam jakieś dwa zamówienia dziwnie połączone. Dobra, sobie pojadę tędy. Włączmy nawigację, bo ja w ogóle nie wiem, co gdzie tu jest. Oprócz tego, że tu jest ścieżka rowerowa. <laughs> Na razie tyle wiem. Kurwa, te deski latają. 2 minuty. Dzień dobry. Dla mnie, tak? Super. Dziękuję, do widzenia. Dobra, i wpadł gdzieś kebab. A gdzie on jest? Znowu zaczyna padać, świetnie. Gdzie jest ten kebab? No jest. Dzień dobry.
Dobry.
GLOVO 255.
Już grilla, proszę pana.
Super. Super, dzięki.
To gdzieś tutaj.
A skąd ja wiem? No nie wiem, ja tam nie sprawdzałem.
Dzień dobry. Miałem dostarczyć tu coś? Czyli się zgadza, super. Proszę uprzejmie. Dziękuję. Dobra, i wracamy. Trochę popadało, już się przejaśnienia zrobiły. Aha. Nie od tej strony. Przejdę sobie. Glovo. Dzień dobry. Do pana, tak? Proszę uprzejmie. Smacznego życzę, dzięki. Do widzenia. Dobra, lecimy, bo Glowusia zostawiliśmy. Mamy kolejne zamówienie i super, bo wrzuci mnie w moją strefę, a już myślałem, że dzisiaj będzie stricte odcinek strefy północnej. Ale chyba jednak nie. Dobra, gdzie to jest? Ja nie mam pojęcia. Proszę nawigować. Po tym deszczyku z 17 stopni na 13 spadło. Dzień dobry.
Dobry.
Wy też Glovo dostarczacie?
Tak.
Aha, okej. 4, 5, 6?
Tak. Już dajemy minutka, dwie.
Spoko.
Proszę bardzo.
Super. Dzięki śliczne. Kurde, zdziwiłem się, że oni dostarczają nawet takie, że tam jest Glovo, nie? No i wracamy do swojej strefy.
Tutaj, tutaj. Jeden pies, gdzie ja pojadę w sumie. Dobra, pojadę sobie tędy i w prawo. Ciup, ciup. Szkoda, że nie mam z przodu tego błotnika. To troszeczkę mi tutaj przeszkadza. Dobra, pojedziemy sobie tędy. Szkoda, że tu nie ma przejazdu, bo bym sobie pojechał łynostradą. Chyba że jest. Huu, ja nie wiedział, że tu jest przejazd nawet. No spoko. Przejedziemy sobie tą łynostradą. Tak to się nazywa, ja tego nie wymyśliłem. Ale jest już chłodniej i chociaż muszek nie ma. Nie leci w coś w pysk. No w sumie ja byłem ostatnio w czwórce, to dwójka jest wcześniej. O, super. Ja sobie wejdę. To nie to. To nie tu. <laughs> Kurwa się, nachodzę się tutaj.
Żeby to było tu, bo... Ile tu jest? A ja potrzebuję ile? 41, pewnie będzie tu. Udało się. Dzień dobry. Tak, jeden, proszę uprzejmie. I daję już drugi. Proszę bardzo. Dziękuję, smacznego, do widzenia. McDonald's Galerii. Nice. Dobra. Jodymy. O, krucji. Karetka tym razem.
Jaki numer?
23.
23 całe, dzięki.
Super, dzięki. Udało się odebrać. MC Donald na plecach, lecimy. Dobra, włączymy sobie nawigację. To gdzieś niedaleko. To chyba ten budynek tutaj. Tak mi się wydaje. Dobry wieczór, tu będzie płatność gotówką, tak? To będzie 104 zł i 8 groszy. Proszę uprzejmie, smacznego życzę. Dziękuję, do widzenia. McDonald's Galeria. To wracamy do galerii.
Kartą.
Chcesz na miejscu, na wynos?
Na wynos kartą. Ja za flapsi da muszę się jeszcze
4,50.
2S.
To jest napój, to kanapki.
Okej, super, dzięki. Nie wiem, czy ja dobrze słyszałem, ale ten pracownik chyba brał 3 razy frytki i zapłacił 4,50. No to to są dobre ceny. No to ładnie my przepłacamy, jak dobrze usłyszałem.
Poniedziałek.
Ty, ona się co piętro zatrzymuje, chyba ktoś specjalnie kliknął, jak wychodził, nie? No oczywiście, że tak. O Jezu. Co za ludzie, nie rozumiem takich ludzi. Zobaczył, że będę wchodził do klatki, windą wszystkie poklikał. Są ludzie i taborety. Dobry wieczór, proszę uprzejmie i jeszcze napój będzie. Proszę bardzo. Dziękuję, smacznego, do widzenia. I znowu galeria, i znowu MC Donald. Proszę uprzejmie. HD. Elegancko, super.
Napój, kanapki, wszystko.
Dzięki. Dłużej się pakowałem niż czekałem na to zamówienie. Po lewej.
To chyba ten budynek. Tak jest. GLOVO. Dobry wieczór. Proszę uprzejmie jedno. Proszę bardzo. Smacznego życzę. Dziękuję bardzo. Do widzenia. No i elegancko dostarczone. No i bierzemy. To jest Biedroneczka. No dobra, jedziemy do Biedronki. Myk. Nie będę musiał tam na światłach stać. Dobry wieczór.
Cześć.
Cześć.
Też do pomocy, tak?
Pewnie jo.
Zostaję to. I to.
Ha! To ja tego nie wezmę.
Bo?
Jedno wezmę.
No a to?
To zaraz ktoś przyjedzie. W takim wypadku.
Ja pierdolę, 10 osób do jednego zamówienia.
Wie pani, my mamy maksymalnie chyba 6-7 kg.
A paragon ktoś bierze? Też nie.
Ja kiedyś 15-16 butelek piwa przyniosłem.
Dobra, wezmę, kurwa. Słucham?
To sobie plecy zrobisz, takie plusy.
No kurwa. Tak, plecy. Wolę, wiesz, mieć zdrowe, nie? Gdzie to w ogóle wieziemy? To niedaleko tutaj. Mieści się? Zmieści się, dobra. No, wrzucam na YouTube'a sobie odcineczki
Wow. Kurwa. Jak jesteś?
z naszego pięknego Olsztyna.
Jedziemy razem?
Jedziemy razem. A to jeszcze jeden ktoś tu był, nie? Bo mi pokazywało, że trzech kurierów.
Tak. No. A ty co, na ciułę jedziesz?
No ja nie odpaliłem. Jadę z <laughs> i bardzo możliwe, nie?
A, dobra. Ty, bo ja cię w pole teraz wywiozę. Wiesz, żarcie zabiorę i powiem, dobra, tam.
Gdzieś tutaj?
No właśnie, gdzieś tutaj tylko, wiesz co? Kurde.
Tak, to jest ten budynek.
Ten?
No. Ty, ja jak berety, nie przejedziemy tędy, nie? Od tamtej strony się gdzieś wchodzi? Ty.
Stary, tutaj! Patrz.
O kurde. Dzięki.
Ja dzwonię?
Ja dzwonię, ty mówisz, tak jak kiedyś. Tutaj do pana.
No, 20 tutaj, no.
A, 20, przepraszam, dobra. Proszę uprzejmie, jedna i druga. I tutaj dla pana paragon. Do widzenia.
Ale liśmy na tych, widzisz?
No daliśmy, dobrze, kurwa, niedaleko. I powiem ci tak, wyszło mi 31 zł około na godzinę, nie? No i widzowie, tak jak widzieliście, dostarczyliśmy na koniec Biedrę. To tyle. Było już podsumowanie w sumie, też słyszeliście. Także no, zarobiliśmy tam w przybliżeniu 31 zł, tak naprawdę tam 30 zł i powiedzmy 90 groszy. Nie jest zły wynik. Także dzięki, że oglądaliście i do następnego. Cześć!